Żyją w powietrzu, na ziemi i w morzu i w sobie właściwy sposób uwielbiają Stwórcę. Uczestniczą też w losach człowieka i towarzyszą mu w życiu. Sam Bóg, który swoimi dobrodziejstwami obdarza wszystkie żyjące istoty, nierzadko przyjmuje ich pomoc albo posługuje się porównaniami z ich życia, aby nam przybliżyć zrozumienie dziejów zbawienia. Zwierzęta zostały zachowane w arce przed wodami potopu. Biblijne przypomnienie roli zwierząt. A po potopie uczestniczyły w przymierzu, jakie Bóg zawarł z Noem. Paschalny baranek przypominał ofiarę składaną na pamiątkę wyzwolenia narodu wybranego z niewoli egipskiej. We wnętrzu wielkiej ryby ukrywał się Jonasz. Kruki żywiły Eliasza na pustyni. Zwierzęta uczestniczyły w pokucie ludzi i razem z całym stworzeniem uczestniczą w odkupieniu dokonanym przez Chrystusa. Za wstawiennictwem świętego Franciszka z Asyżu, który potrafił ze zwierzętami rozmawiać. I żaden groźny wilk nie był dla niego groźny, tylko był bardzo miły. Prośmy za jego wstawiennictwem Boga o błogosławieństwo dla tych zwierząt, a zarazem wysławiajmy Stwórcę.